The only peace I find is a future that never happened. One where I, Paul Atreides, was never born. I created the future. Until it created me. But I see a narrow way, a path that might have been. What if my mother had obeyed her orders and given birth to a girl? Everything would change. Doctor Yueh exposed before his betrayal. A world where my father lives. House Atreides surviving the Battle of Arrakeen. Sardaukar deployed to protect the Spice Melange. A war of assassins spreading across the planet. Fremen exterminated. No Muad'Dib. No Lisan al-Gaib. No Kwisatz Haderach. All of my visions lead to horror. Except for this one. This one leads to you.
Hej ekipa, witam was Staniu, witam was na filmie pokazowym z Dune Awakening, gdzie twórcy nam udostępnili kreator tworzenia postaci i jakąś opcję wydajności, przetestowanie opcji wydajności. I przyznaję, powiem wam szczerze, na uruchomieniu moje wiatraki przy karcie graficznej niesamowitych dostały obrotów. Nie wiem, z czego to wynika, ale zobaczymy w przyszłości. Póki co, słuchajcie, stworzymy swoją postać, zobaczymy, jak wygląda w ogóle ten kreator postaci, jak się to prezentuje, bo jestem ciekawy,
Approach, prisoner.
co będziemy mogli tutaj zrobić, na co wpłynąć i za chwilę przejdziemy sobie też do tego, co, jak gra ma finalnie wyglądać, bo przyznanie, przyznaję, Dune Awakening chciałbym zagrać. Oj, bym chciał zdecydowanie, bo to naprawdę się zapowiada bardzo interesujący tytuł, zwłaszcza że Dune kojarzy, kojarzymy z książki, kojarzymy ze strategii głównie, a z tego trybu jeszcze, powiem wam szczerze, nie znaliśmy, czyli mamy tutaj następna gotowa postać i mamy tu jakieś gotowe postacie, gotowe wzory, ale możemy z czegoś wybrać, na przykład takiego niebieskowłosowe, niebieskowłosowego, to chyba pod Staszkę by pasowało, a u mnie może taka siwizna by się pojawiła, albo rudy.
Show yourself, child.
Takie klimaty by były też interesujące.
Słuchajcie, no dobra, zaczynamy standardem. Wzrost mogę faktycznie wyciągnąć potężnie albo dać sobie jakiegoś przykurcza. Dajmy ósemkę, grubość rąk, słuchajcie. No, wiadomo. A widzę standardowość, grubość nóg to samo, możemy zaszaleć. Ale wydaje mi się, że to jest w porządku. Długość szyi. Albo karczy, kar, karczka, karcza, jak karczycho damy, albo faktycznie takie coś. Rozmiar klatki piersiowej, no taka klata. <laughs> Spoko. Odcień skóry, możemy zmienić kolory. Jak widzicie, faktycznie ciemnoskóry albo białe. O, takie coś typu. <laughs> Dajmy, zróbmy sobie jakiegoś białego. Mamy to. Bielactwo. Na czym polega bielactwo? Nie mam. Intensywność bielactwa. Ilość piegów. Czyli możemy też o piegach zadecydować. Jak widzicie, twarz możemy sobie zoomować, możemy sobie wrócić. Całkiem spoko. Damy takie coś. I głosy mamy. Typowo damskie. A tutaj męskie, ok. I tutaj mamy, słuchajcie, teraz twarz. Typ twarzy. Mamy tutaj takie typy twarzy. Możemy sobie wybrać. No, całkiem spoko. Weźmiemy sobie taki wiek. Albo mega starzec, albo mega młody. Szczegóły głowy. Możemy jeszcze szerokość szczęki dopasować. Idealnie, wysokość szczęki. O kurczę, wysunięcie szczęki. Szerokość podbródka. Długość. I możemy nawet tak naprawdę, słuchajcie, na, na swoje podobieństwo popracować. <clears throat> Ktoś weźmie lusterko i okej, to jest tak, to jest tak. Jak ktoś się faktycznie e, zajmuje na przykład portretem e, osobowym, czyli albo karykaturą, albo czegoś tego typu, to może też szczegóły nosa. Kurczę, jakie tu jest to wszystko rozbudowane. Naprawdę, oczy, szczegóły, przymrużenie oczu, możemy kąt oczu. Słuchajcie, zrobimy coś na szalonego. O, jakieś tęczówki. Widzicie, usta, szczegóły, więc wszystko. Jak ktoś się zajmuje portretami pamięciowymi i chciałby się pobawić taki kreator, to dla niego to jest bajka. Przebarwienie skóry możemy też zrobić. Zaczerwienienie, ok. Podkrążone oczy, o jakby ktoś niewyspany był tak potężnie. <laughs> No dobra, tyle z twarzy. Tutaj jest fryzura. Możemy wybrać różnego typu fryzury. O kurczę. Mega, mega takie, słuchajcie, sobie opcje. Jest naprawdę nad czym wybierać. Brwi. Tutaj mamy jeszcze zarost jakiś. O, zarosty idealnie. To co akurat idealne dla mnie rzeczy. Lubię się bawić zarostami. Yy, to może takie coś będzie. Choć to jest fajne, ale dobra, to zostawiamy. Kolor zarostu, oczywiście, że rudy albo złotawy. O, pasuje miedziany. I jeszcze charakterystyczny tatuaż na twarzy. Żeby jakieś tatuaże ogarniać. No i super, mamy takie jakieś na szyi. Tutaj możemy na pół twarzy. Damy takie O, to wygląda ciekawie. Choć no to chyba bardziej, najbardziej pasuje. Dobra, takie na szyi. Okej. Blizna na głowie, możemy mieć jeszcze blizny. Możemy się przyjrzeć jakieś bliźnie tutaj. Faktycznie blizna jest, ślad po bliźnie tu jakieś takie, ale zostawimy na razie bez. Głębokość blizny, jeszcze oczy, makijaż oczu. O, słuchajcie, tutaj możemy, o, <laughs> faraonem się pobawić. Takie coś, o, ciemne moce. Zrobimy sobie, słuchajcie, może coś takiego. Wydaje się sensownego. Kolor cienia powiek. Dajmy zielonkawy. O, taki. Albo dobra, niech będzie ten. Zastanówmy się. Eyeliner jeszcze jakiś. Okej. Biały. Dajmy biały. Nie, dobra. Zostawmy tak, jak jest teraz. <laughs> Szminkę też możemy ogarnąć. O, to jest intrygujące. Czyli fajne barwy. Możemy kombinować. O, bogata szminka. <laughs> Super. Kolor szminki, intensywność, e, błyszczyk. Mogę dać metaliczna. Słuchajcie, mamy. Mamy postać stworzoną. I proszę, postać gotowa. Całkiem, całkiem spoko. I przełącz odzież. Ok, czy mogę zmienić sobie? Postać gotowa. Akceptuję w pełni, dostaliśmy taką oto postać. No.
Have they told you what I am?
E, tak.
Then I will sift your words for lies. Let's begin.
No zaczynamy.
Where were you born?
Ok, i mamy tak. Great Prime. Przemysłowa wulkaniczna planeta. Pokryta bujną roślinnością rolnicza kraina. Kaladan, planeta ze złymi oceanami, czyli historię budujemy też jemu. Kaitan. Zielona planeta z łagodnym klimatem. Satelity. X. Surowa kraina lodu.
The machine world.
O.
They skirt dangerously close to breaking the prescriptions of the Butlerian Jihad.
No.
The Order of the Imperium is rooted in the Faufreluches. A place for every man, and every man in his place. Where is your place?
Oddani na Famila. Pylon. Pylon to niezliczona chłopska siła ro robocza. Na familię do tej klasy należą najważniejsi członkowie szlacheckich rodów. I poddani. Na familia.
Did you give bad advice or make a bad deal? To be close to power is to walk the knife's edge.
Oczywiście, że tak.
You had a mentor in your youth, trained by one of the schools.
Mistrz miecza A P adept.
Who was your mentor?
Mroczny kobiety zakon celowo ukrywa swoje zamiary. Znamy to. Mental. Tajna zamknięta organizacja wymaga od swoich adeptów przechowywania i analizowania ogromnych ilości danych z ilością nieludzką szybkością. I żołnierz.
Okej. Żołnierz atak, wyburzenie, rozpoznanie strategia, panowanie nad ciałem i manipulacja, walka w zwarciu. Dobra, manipulacja.
Yes, I have heard of our sisters giving training outside of the chapter house. It is frowned upon.
Hmm? No, zgadza się.
The test is almost complete. Have you spoken truth? Come here.
Tak, mówię prawdę. Ulala.
Kneel.
Uuu.
Put your hand in the box.
Nie?
I hold at your neck the Gom Jabbar, the high-handed enemy. Don't pull away or you will die.
Rozumiem.
Great plots are afoot in the Imperium, and the currents of intrigue run deeply. Arrakis is the key, and the Fremen... The Fremen are missing. You will go to Arrakis as our agent, prisoner. You have one task. Find the Fremen. Wake the sleeper.
Super. Okej.
Everything depends on this. Do you understand?
No, ale wszystko wiemy.
Good, you speak truth. But here is the rest of it. There is only one rule. Keep your hand in the box and live.
Jak zostało?
Withdraw it and die. An animal would gnaw off its own hand to escape the pain. And we can only be served by humans.
Mhm.
Find the Fremen. Wake the sleeper. You will know when it is done.
Jest super. No i słuchajcie, zapowiadać naprawdę, naprawdę. Potwierdź postać. Postać zostanie zapisana w folderze użytkownika. Będzie ona dostępna do zaimportowania, gdy gra zostanie uruchomiona. Oczywiście. No i słuchajcie, oczywiście nadchodzi, nadchodzi w tym roku. Ciekaw jestem, co sądzicie o mojej postaci. Czy podoba wam się to, co stworzyłem? Jestem ciekaw, czy to według was jest ok. A teraz pora na testy wydajności. A testy wydajności, z tego co oczywiście obserwuję, to są tylko takie rzuty filmów, fragmentów filmu, takie, które będziemy faktycznie obserwować w trakcie gry. Będziemy się tutaj poruszać po takim, takim świecie stworzonym przez twórców. Wydaje się to naprawdę interesujące. I faktycznie taki R T S-ik.
Przepraszam, nie R T S, tylko R P G. Jest dużo fajnej zabawy. Jakieś przetwarzanie, jakieś wytwarzanie surowców, zbieranie, wytwarzanie. No naprawdę dużo, dużo fajnych zabawek będzie nas czekać, z tego co widzę. Może jakiś nawet pojazd. No oczywiście. Mamy własny pojazd. Jakby inaczej mogło nie być. Liczymy na więcej. Pokażcie nam więcej. To jeszcze, jeszcze skrywacie przed nami. I lecimy dalej, słuchajcie. To będzie albo szybka, bo tutaj, a tu handlarz. To no, ornitopter to będzie albo szybka podróż, albo będziemy mogli sami sterować. Albo to i to. Widzę, będziemy mogli kupować rzeczy. Dawać. Jakiś stwór. No, misje, questy. Będziemy tutaj faktycznie mieć ekstra. Dużo fabuły się szykuje. Oj, dużo. I zobaczymy coś teraz z pustyni samej. Mam nadzieję, że czerwie zobaczymy. Jest. Mega. Okej. Puchło. I mam wyniki. Wszystkie F P S-y, wska-, średnie F P S-y, minimalne F P S-y. Jak widzicie, tas-, takie są moje parametry komputera. Więc wszystko moglibyśmy spokojnie na ultra pociągnąć. No i to mnie cieszy. I to mnie bardzo cieszy. Więc czekamy. Z chęcią. Z chęcią, słuchajcie, tutaj ogramy. Więc, y, ja czekam na pełną wersję Dune Awakening. Mam nadzieję, że uda nam się w pełni ograć. I to będzie historia, którą na długo, długo zapamiętamy.
A tymczasem, jeżeli wam się spodobało tutaj, co nam przedstawili tutaj twórcy i też wyczekujecie, dajcie znać, czy czekacie na Dune Awakening, czy chcielibyście też ten tytuł ograć, czy szykujecie się tutaj właśnie na zakup. Jestem ciekaw, dajcie koniecznie znać. Natomiast jeżeli wam się podobała ta krótka prezentacja, to też dajcie mi znać, czy chcielibyście, żebym częściej takie coś robił. Pamiętajcie oczywiście o łapkowaniu, polecaniu, komentowaniu. Pozdrawiam was, Staniu. Na razie, hej!